Cześć wszystkim, dzień dobry, z tej strony Aldo. Taka krótka wrzutka, a za wiele się nie zmieniło od ostatniej aktualizacji. W międzyczasie na Twitter wrzucałem taki pattern, który teraz widzicie na swoich ekranach. Bitcoin lubi robić tak, że robi taki fake out, wybija się dołem z range i wracamy do niego, zazwyczaj testując jeszcze później low i dopiero odbijamy się wyżej. Więc ja tutaj nie widzę, żeby się coś strasznego działo, aczkolwiek ja swojej pozycji na long jeszcze nie zająłem. Też pojawiło się sporo pytań, czy już jestem w longu, czy nie. Nie jestem. Czekałem na zamknięcie powyżej tej świeczki. Dostałem S F P, bearish S F P, więc ja tego nie rozgrywam. Teoretycznie jest to nawet setup na shorta, więc bo tutaj złamaliśmy strukturę, zrobiliśmy S F P na H dwanaście, powiedzmy tą strukturę gdzieś tutaj złamaliśmy. I tutaj chyba jakieś S F P też było, tak, na H jeden, więc teoretycznie jest to setup na shorta z entry gdzieś tutaj, um, ale ja tego nie rozgrywam z racji tego, że jestem tutaj jakoś bullish nastawiony, bo zyskaliśmy ten range, więc czekam, co się wydarzy dalej, jakieś możliwe miejsce na odbicie. A w tym momencie to na przykład ten order block tutaj. Ten order block tutaj, jeśli zobaczymy coś takiego, to można próbować longa, aczkolwiek ja bym czekał cały czas na to H dwanaście. A inne miejsce na odbicie to oczywiście range low lub któryś z tych wicków tutaj. Chciałem zaznaczyć, że tutaj mamy fair value gap. To być może będziemy chcieli to wypełnić, to miejsce, więc no i też się łączy z tymi wickami, więc sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden nadal w grze. No ogólnie nuda, więc za wiele się nie dzieje, ja też za wiele nie rozgrywam. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą aktualizację. Dzięki, do następnego. Cześć.